Everal to firma, która od 2002 roku zapewnia skuteczną integrację, udane szkolenia i gwarantuje satysfakcję ze współpracy z godnym zaufania partnerem w branży MICE. Zakres działalności Everal to kompleksowa obsługa spotkań integracyjnych, pikników firmowych, wieczorów tematycznych, wyjazdów motywacyjnych, szkoleń i konferencji. W magazynach Everal znajdą Państwo atrakcje pneumatyczne, sprzęt sportowy, niezwykłe wyposażenie na wieczory tematyczne, piknikowe i konferencyjne, nagłośnienie oraz oświetlenie. Doświadczona kadra, ciekawe scenariusze i dążenie do perfekcji stawiają nas w czołówce firm branży MICE w Polsce. Jesteśmy mobilni, niezależni od dostawców zewnętrznych. Everal. Zapraszamy do współpracy.